Sandra, jesteś trenerką w świeżym studio EMS, jedynym studio elektrostymulacyjnym w Tomaszowie Mazowieckim. Powiedz mi, co to jest za trening i do kogo jest skierowany? Kto na taki trening powinien trafić?
Przede wszystkim osoby, którym zależy na jak najkrótszym czasie treningu, tak? Bo nasz trening trwa 20 minut, więc trening jest skierowany przede wszystkim do takich osób, które albo nie lubią zwykłych siłowni, na których trzeba jednak poświęcić dużo więcej czasu, albo którym po prostu zależy na szybkim efekcie, bo to też jest nasza domena.
Umawiamy te treningi indywidualnie, to znaczy każdy ma jakąś swoją określoną godzinę, czy to jak dopasowujesz kalendarz? Od której do której jesteście czynni? Jak to wygląda technicznie?
Że tak powiem, jesteśmy elastyczni bardzo, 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 bo mamy czynne od 8 do 22, także czy ktoś pracuje na rano, po południu, nie ma wymówek.
A ty jesteś, z tego co mówiłaś mi przed naszym nagraniem, świeżą mamą, w związku z tym i czasu mało, i obowiązków bardzo dużo, i pewnie jakieś cele do zrealizowania.
Tak, te zbędne kilogramy chciałabym zrzucić po ciąży, także mam ich troszeczkę jeszcze i chciałabym je właśnie zrzucić. Tak.
Tutaj pracujesz z trenerką personalną, tak ona dobiera ćwiczenia indywidualnie do twoich oczekiwań, do twoich potrzeb. Jak to wygląda w praktyce?
Tak. Ona bardzo fajnie dobiera mi ćwiczenia na odpowiednie części ciała.